Proszę, proszę. No jestem Michał. O! No i właśnie rozdaję ulotki za marne grosze. Trzeba utrzymać rodzinę, wiadomo. Niektórzy się bardzo cieszą, że im wciskam ulotki. Ale jeszcze nie spotkałem takich. A inni to tak biorą i wyrzucają zazwyczaj. Nie, to jest robota dla wybrańców. Trzeba mieć po prostu psychikę stalową, bo się nie da. No całkiem ciekawa robota jest.
Troszkę więcej, okej? No więcej jest potrzebne.
Ale ja nie mogę wziąć dwie, mogę wziąć dwie.
To dziesięć sztuk.
dziesięć sztuk?
Serio.
Masz dwie? Masz jeszcze jedno, masz jeszcze od firmy.
Życzę powodzenia.
Miłego dnia. No i właśnie to jest typowy dzień pracy, no. Ech. No niektórzy są psychiczni, to biorą ulotki, nawet więcej. Niektórzy normalni biorą po jednej. Ale głównie to tacy ludzie młodzi. Nie wiem, czy oni kiedyś sami sprzedawali ulotki, czy nie. A niektórzy chyba są nawet zainteresowani, nie wiem czemu. No to znam właściciela tutaj, więc będę wiedział, czy to, czy to ma jakiś sens, czy nie.
Ale tam to wcześniej, żebym ja nie zapomniał. Dziękuję.